Dzień 10. Jestem cudem. Dzisiaj skupimy się na tym, kim jesteście. Że tak naprawdę każdy z Was jest jedyny w swoim rodzaju. Wyjątkowy, zupełnie inny. Bardzo skupiamy się na porównaniach. Po wielu próbach związkowych zaczynamy o sobie myśleć źle. A jak my myślimy o sobie źle, to niestety nic innego w świat nie wysyłamy. I bardzo często, jak ktoś myśli, że jest gruby, to przyciąga sobie takie opinie do swojego życia. Jeżeli ktoś myśli, że jest niewystarczający, to takie opinie, oceny będą w jego stronę przychodzić. A tak naprawdę nie mamy żadnej skali porównań. Nie możemy porównywać się z Cindy Crawford, bo to są moje czasy, nie? Albo z Naomi Campbell, że one są piękne, szczupłe, fantastyczne. Nie możemy porównywać się z naszymi przyjaciółmi, koleżankami, że one są na przykład subtelne, bardziej kobiece, czy kolegami, że są bardziej męscy, że są tacy, owacy. Dlatego, że każdy z nas ma swój własny charakter, każdy z nas ma swój własny powab, każdy z nas ma swoją własną charyzmę. I właśnie dzisiaj będziemy się skupiali na tej unikatowości, którą jesteśmy, na tym, żeby doceniać każdą rzecz, która jest z nami związana, żeby docenić swoje ciało, swoje serce, każdą najmniejszą rzecz, którą robisz, to wszystko zasługuje na wdzięczność. Przede wszystkim powinieneś, powinnaś być wdzięczny sobie za to, że jesteś. Bo jesteś cudem tego świata, zupełnie innym niż Henio, zupełnie innym niż Krystyna, zupełnie innym niż Halina.
Come on. Hey there, sugar dumpling. Let me tell you something, girl, I've been trying to say now. You look so sweet and you're so doggone fine. I just can't get you out of my mind.
Oni mają prawo być sobą, a ty jesteś sobą. I tak wielu nas jest na tej ziemi. I tak zupełnie inne upodobania wszyscy mamy. Że nieważne, czy jesteś po 50, czy po 20, czy masz rude włosy, czy masz blond włosy, czy jesteś korpulentna, czy jesteś szczupła. Po prostu jesteś cudem. I to dzisiaj będę starała Wam się przekazać w medytacji, żebyście zaczęli doceniać fakt, że jesteście i że jesteście cudowni. Nie macie prawa myśleć o sobie, że jesteście niedoskonali, że jesteście zepsuci w jakimś stopniu. Ale to wszystko, tak jak mówię, jest na bazie porównań. Nie ma żadnego wzorca, do którego mogłabyś, mógłbyś być wstawiony i na <laughs> podstawie tego oceniony, czy będziesz szczęśliwa w związku, czy nie. Nie, bo tyle, ile ludzi na świecie, tyle prawdopodobieństw, że znajdziesz na tym świecie duszę, która będzie w bardzo podobnej wibracji do ciebie. I ta dusza nie musi lubić, w momencie, kiedy jesteś blondynką, nie musi lubić rudych ani czarnych, właśnie polubi ciebie, blondynkę. Bo właśnie jakby ty jesteś odpowiedzią na tej osoby intencje, a ona jest odpowiedzią na twoje intencje. Więc zanim zaczniemy kreować, najpierw zacznijmy doceniać siebie, kim jesteśmy, jacy jesteśmy i że po prostu jesteśmy. I w momencie, kiedy jesteś, jesteś cudem. Bezwzględnie. Dlatego właśnie w tym momencie zapraszam Cię do cudownej medytacji, która pozwoli Ci poczuć, jak cudowna, cudowny jesteś. A jutro zaczynamy kreację. Duża buźka, duże brawo dla Was za ten najcięższy etap kursu. I proszę Was, dzisiejsza medytacja jest medytacją, której czasem w takich gorszych okresach powinniście słuchać codziennie.
Dziś jest dzień, w którym jestem wdzięczna, wdzięczny za to, że jestem. I dziś jest dzień, w którym podziękuję sobie za to, jak idealna, idealny jestem. Bo jestem. Moje życie jest cudowną przygodą. To, że jestem tu i teraz, nie oznacza, że zaraz zniknę. Byłam, byłem już wcześniej i będę zawsze. I dziś jest dzień, w którym pragnę docenić każdy aspekt mojego życia, moje ciało i duszę. I wyrazić intencję, by dostrzegać to każdego dnia. Każdego dnia doceniać, jak cudowna, cudowny jestem. I dostrzegać cud, jakim jestem. To, że czuję, to, że potrzebuję czuć, to, że żyję i oddycham. Dziękować sercu, że wyznacza rytm mojego życia.
I dziś jest dzień, w którym postanawiam zbalansować moją duszę i ciało. One potrzebują siebie wzajemnie, tu na ziemi. A ja potrzebuję dobrego samopoczucia. I dziś jest dzień, w którym postanawiam dawać sobie tego dobrego samopoczucia coraz więcej. Doceniając każdą rzecz, która jest ze mną związana. Każdy z nas jest inny. Dlatego jesteśmy tak wyjątkowi. Każdy z nas. I ja też. Nie ma drugiego człowieka takiego samego jak ja. Dlatego od dziś zamierzam celebrować swoją wyjątkowość, doceniać i zauważać, dawać sobie przyjemności, pozwalać na radość, kochać. I dziś jest dzień, w którym napełniam moje serce wdzięcznością za to, kim jestem. Napełniam moje serce uwagą, włączam uważność Zapełniam moje serce miłością. Jestem miłością, bo jestem.